No dobra, idziemy.
No.
To idziemy.
Idziemy, dokończymy zaraz czynność
Do ubikacji.
Do ubikacji.
legitymowania, idziemy.
Do ubikacji.
Przez drogę wszystko załatwimy.
Do ubikacji.
Idziemy z panem do toalety, dokończymy czynność legitymowania po drodze. Nie ma sprawy. Tak.
No to idziemy na spacerek, ale ja jestem opiekunem tego pana.
Dobrze, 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 ale ja się panem opiekuję, a pan będzie opiekował.
No to pa... Nie, nie, ja panu nie wierzę. Policji niestety nie wierzę, no.
O, a bardzo szkoda.
Bo zatrzymujecie bezpodstawnie i... i...
Dobrze, ja pana zaprowadzę do toalety.
Mogę pan, mogę to?
Oczywiście, nie ma najmniejszego problemu.
To bardzo proszę bardzo.
Mógłby pan na sekundkę się odsunąć, pan mi poda dane po drodze, to przy okazji.
Nie.
Ale to chwileczkę, jaki warunek?
Ale do toalety idziemy.
To jest, to jest warunek, że jak poda panu dane, to się załatwię, czy jak?
Nie, nie, nie są, nie jest żaden warunek. Pan oczywiście i tak, jeżeli pan ma taką potrzebę, nie ma problemu. Natomiast tak jak mówię,
Słuchajcie, prawdopodobnie teraz w Warszawie jest kradzione ileś samochodów. Prawdopodobnie gdzieś się dzieje rozbój. E, Prawdopodobnie popełniane są różne inne przestępstwa. W tym momencie pięciu policjantów, pięciu, odprowadza Leszka na wózku do toalety. Ja się pytam, panie Brudziński, e, taką pan policję szykuje nam na następne cztery lata? Pięć policjantów idzie do kibla z moim kolegą Leszkiem. Jeszcze idziemy. <laughs> Szybciej! <laughs> Słuchajcie, Leszek zwiał. <laughs> Ja pier...